Ale mówię, masoni przedstawiają to w filmie Krakowskie Potwory, że to Weles. Więc mówię, masoneria musi nam pokazać prawdę, ale też może pokazać inaczej tą prawdę. <clears throat> Też na przykład tam nie pasuje, bo w Prokosza, w kronice, o, na przykład to, co pokazane było na przedstawieniu na Wawelu o smoku, to nie pasuje do kroniki Prokosza, bo w kroniki Prokosza Lech jest zabójcą i Lech zabił Kraka, a masoni pokazali, że Krak zabił Lecha. No co by było trochę, no niby masoni muszą pokazać prawdę, ale dziwne to trochę jest, bo kopiec w Krakuszowicach jest kopcem Kraka II, czyli tego, który został zabity. A tutaj niby, a tu niby Krak drugi zabił. No to czemu mu dano kopiec, <coughs> jak Lech został wygnany według Prokosza? Więc tutaj nie wiadomo, czy kto mówi prawdę, czy jest po prostu zmienione już po 1813, że w Krakuszowicach jest błędnie i Prokosz też pisał błędnie, nie wiem. Czy masoneria po prostu nie pokazała do końca prawdy w tym. No bo mówię, oni mogą pokazać tam trochę, gdzieś tam mogą coś inaczej poprzestawiać. Tak jak na przykład mówiłem, że w Krakowskie Potwory pokazali, że do walki ze złem jest Głagolica, ale pokazali kanciastą. Czyli jakbyście chcieli naśladować, to kanciasta, Głagolica kanciasta nie ma mocy sprawczej, nie ma połączenia ze Stwórcą, więc po prostu by nie zadziałało. Ale pokazali, że Głagolica jest do rytuałów potrzebna. I też pokazali krągi, kręgi i takie różne rzeczy. Więc ja mówię, no jak chcecie działać, to też oglądnijcie to tak, te przedstawienie, co nagrałem na Wawelu. Nie jest całe.